Bonjour, bonsoir kochane, w nowym filmie na tym kanale. Zbliża się Black Friday, ale tak naprawdę już od początku listopada sklepy dają rabaty i przekonują nas, iż warto poznać ich ofertę i coś sobie kupić w naprawdę niskiej cenie. Tymczasem Francuzki wiedzą, że te z pozoru tanie zakupy często kosztują nas najwięcej. Tak więc dziś, ma chérie, pokażę Ci, jak wyglądać luksusowo bez wydawania fortuny. On commence, zaczynamy. Większość z nas żyje na średnim poziomie, jedni częściej, inni trochę rzadziej, ale wszyscy wydajemy pieniądze na ubrania i dodatki. Kieszeń mniej nas boli, gdy systematycznie przeznaczamy na ten cel mniejsze kwoty, niż gdy jednorazowo wydajemy większą sumę. Mówimy, że nie stać nas na kaszmirowy sweter za 700 zł, ale będziemy cyklicznie wydawać po 100 zł na sweterki z mieszanek czy wręcz z akrylu w różnych kolorach. Takie swetry nie dają ciepła, a w dodatku będziemy nosiły tylko 2 z 7 kupionych kolorów, ale przecież mamy dużo za niewielką cenę, tylko po co? Nie potrzebujesz innego swetra na każdy dzień tygodnia. Nikt nie będzie podziwiał, że masz dużo nieefektownych rzeczy. Nie będziesz też każdemu mówić, że może nie wygląda, ale kupiłaś ten sweter za przysłowiową złotówkę. Non, lepiej wymienić te wszystkie drobne zakupy na jedną wartościową rzecz, którą będziesz używać systematycznie i z przyjemnością. Na rzecz, która uszlachetni lub odświeży Twój styl. Temu w perspektywie zabójczemu dla Twojego stylu i garderoby kupowaniu sprzyjają wyprzedaże, second handy, vinted. Zacznijmy od wyprzedaży. Kupujemy na nich tak zwane przydasie albo powielamy to, co już mamy, nasz codzienny mundurek. Niektórzy mają też tendencję kupowania rzeczy dla osoby, której życiem chcieliby żyć, a nie dla tej realnej, którą obecnie są. W wielu kobietach wyprzedaże uruchamiają też tak zwany instynkt łowcy. Skupiają się wtedy na znalezieniu najlepszych okazji i są zamknięte na rzeczy nieprzecenione, które faktycznie by się im przydały. Kupują niezwykłe okazje, które jednak są im zupełnie niepotrzebne. Po wyprzedażach mamy więc często większy stan posiadania, ale nasz styl wcale na tym nie zyskuje. Osobiście od dawna przestałam już zamykać swoje decyzje zakupowe w obrębie tego, co aktualnie jest przecenione. Robię inaczej, układam listę potrzebnych mi rzeczy, znajduję te rzeczy w sklepach i je obserwuję. Kiedy zaś zostają objęte zadowalającym mnie rabatem, kupuję je. W ten sposób nabyłam na przykład wszystkie moje apaszki marki Spadiora. Również prezent urodzinowy, który dostanę na początku przyszłego roku, kupiłam z rodziną tą metodą. Mianowicie marzyłam o złotym pierścionku obrączkowym wysadzanym naturalnymi diamentami. Z kartą klubową Apart mam 10% rabatu na zakupy, ale do końca roku marka dodaje do tego jeszcze 5% rabatu, czyli razem 15% rabatu na zakupy. Na początku roku ceny złota mogą pójść w górę i wątpię, żeby pojawił się jakiś dodatkowy rabat, dlatego że wszystkie święta już minęły. Dlatego skorzystaliśmy z okazji i kupiliśmy mój wymarzony prezent wcześniej. Teraz przyjrzyjmy się kupowaniu rzeczy z drugiego obiegu, które na wielu działa podobnie jak wyprzedaże. Sama mam kilka wspaniałych zakupów tego typu, które teraz możesz zobaczyć na ekranie, ale cała reszta, której było co niemiara, tylko zagracała mi szafę. Kupowałam, bo było tanio, bo rzecz była ciekawa i z pewnością urozmaici mój styl. Czasem chciałam też kupić tańszy odpowiednik wymarzonej rzeczy. Znajdowałam coś, co było podobne, ale w rzeczywistości nie było dokładnie tym, czego chciałam i w konsekwencji nie nosiłam tego. Podsumowując, pomyśl tylko, jak piękną, wspaniałą, jakościową garderobę możesz mieć, gdy przestaniesz kupować tę całą drobnicę. To tak jak z zakupami spożywczymi. Pojedyncze rzeczy wkładane do koszyka kosztują w zasadzie niewiele, a przy kasie robi się z tego spory rachunek. Śmiało można więc powiedzieć, że nie liczy się, ile masz pieniędzy, tylko jak nimi zarządzasz. A jeśli, ma chérie, przemawiają do Ciebie moje stylowe rady, zapraszam Cię na moje szkolenia dostępne za symboliczną opłatą. 42-minutowe szkolenie ogólnorozwojowe Wyższy poziom stylizacji jest kontynuacją czterech głównych odcinków serii Szafa Idealna. Szkolenie możesz kupić, wysyłając wiadomość pod tytułem Wyższy poziom na kontaktowego maila Fashionika. Drugie szkolenie, Przygotuj swoją stylową szafę na jesień i zimę, trwa prawie 2 godziny i znajdziesz w nim liczne wskazówki i uniwersalne propozycje jesienno-zimowych stylizacji. To szkolenie możesz kupić, wysyłając wiadomość pod tytułem Zima na kontaktowego maila Fashionika. Trzecie szkolenie, Sekrety paryskiej garderoby na chłodne dni, to 42-minutowa esencja francuskiego podejścia do mody wraz ze wskazówkami, jak stworzyć swój własny paryski szyk. To szkolenie możesz kupić, wysyłając wiadomość pod tytułem Paryska jesień na kontaktowego maila Fashionika. Warto też pamiętać, że czasem kupujemy nie z potrzeby, a z poczucia braku. Otacza nas tyle pokus, że zaczyna nam się wydawać, że stale czegoś potrzebujemy. Tymczasem w szafie mamy rzeczy, które w pełni mogą nam wystarczyć, trzeba tylko spojrzeć na nie świeżym okiem. Jeśli po tym wszystkim, co tutaj usłyszałaś, nadal masz ochotę coś kupić, zacznij od porządków w szafie, przejrzenia tego, co masz, zrobienia stylizacji i zdefiniowania tego, co tak naprawdę Ci brakuje. Zawsze zalecam sporządzenie list zakupowych. Potrzebuję, marzę, nie kupię więcej oraz czarnej listy cech. Wypisz na niej szczegóły ubrań i dodatków, które spowodowały, że czegoś nie używasz. Na przykład u mnie to wszelkie eleganckie bluzki, koszule z wbudowanymi szarfami do wiązania kokardy, czy też żabotami. Na przestrzeni lat kupowałam i sprzedawałam tego typu rzeczy bez końca, aż w końcu zrozumiałam, że one podobają mi się na innych, ale nie na mnie. Dlaczego? Po prostu. Najlepiej czuję się w koszulach o klasycznym, prostym kroju. W związku z tym zachęcam Cię do przeanalizowania swojej szafy, nie tylko pod kątem tego, co u Ciebie się sprawdza, ale też tego, co nigdy nie działa i zastanowienia się, dlaczego. To naprawdę może Ci pomóc uniknąć chybionych zakupów. Przed samym zakupem warto też zadać sobie kilka pytań kontrolnych. W tym celu przeanalizujmy jeden z moich ostatnich zakupów, czyli granatową spódnicę marki Ansim. 1. Czy to dobrze na mnie leży? Oui, nie mam zastrzeżeń. 2. Czy jest mi w tym wygodnie? Oui, bardzo. 3. Czy to wpisuje się w mój styl? Bien sûr, oczywiście. 4. Czy to wpisuje się w moje upodobania, na przykład kolorystyczne? Non. Prócz marynarskich stylizacji nie przepadam za kolorem granatowym. 5. Czy pasuje do większości rzeczy w mojej garderobie? Oui. Pomimo wszystko dopasuje się bez problemu. 6. Czy jest wykonane z dobrego materiału? Wełna na wiskozowej podszewce. Oui. 7. Czy ma potencjał, by zostać ze mną przez długie lata? Oui, to mój vibe. 8. Czy pasuje do mojego stylu życia i będę mieć okazję, żeby to nosić? Bien sûr, stylizuję się tak na co dzień. Ocena: 7 punktów na tak, 1 punkt na nie. Ode mnie zależy, czy jeden minus przekreśli wszystko. Po zastanowieniu stwierdziłam, że to niewielkie ryzyko. Mniej lubiany, ale neutralny kolor w dolnej części stylizacji, przełamany tym, co lubię, wprowadzi do mojej szafy powiew świeżości, nie chaosu. To była doskonała decyzja. Noszę tę spódnicę z upodobaniem bardzo często i zawsze ktoś zwraca na nią uwagę.
Polecam Ci zadawać sobie takie kontrolne pytania przed każdym zakupem. To naprawdę pomaga w podejmowaniu decyzji, które służą Twojemu osobistemu stylowi. Mi chérie, jest takie francuskie powiedzenie. Acheter bon marché coûte cher. Kupować tanio to zwykle drogo wychodzi i o tym był dzisiejszy film. Jednocześnie nie zachęcam Cię wcale do drogich zakupów, których jedynym atutem jest logo marki premium. Na swoim kanale chcę promować takie zakupy, które cieszą nie tylko w momencie kupna, ale przede wszystkim podczas codziennego użytkowania. A jeśli ten film Cię zainspirował, zostaw lajka, zasubskrybuj kanał, bo co tydzień w sobotę o 17 spotykamy się tu w długim lub krótkim filmie i odkrywamy kolejne sekrety paryskiego szyku. A jeśli chcesz pójść krok dalej, zajrzyj do opisu filmu. Znajdziesz tam moje szkolenia, które pomogą Ci rozwinąć własny, elegancki styl. À bientôt, ma belle!